Witam jeszcze raz, prezentuję pałatkę L W P. To jest taki cienka linka. Zaraz ją pokażę. O, takie coś. Bardzo cieniutkie, woreczek herbaty mi się przykleił. Cienka linka, która daje radę. Rozwiesiłem akurat tak, żeby może pod nią z tej strony mi wiatr nie wiał i z tej strony. Uroki lasu, uroki lasu zimą, w śniegu. Kocham brzozy, podniecam się na ich widok. No coś przepięknego, kurczę. Polish Lavvu, jak to się mówi po angielsku. Bardzo ładnie to wygląda. Taki klasyczny old school. Mój zasobnik piechoty górskiej. Polecam taki kanał na YouTube Morethan Bushcraft. Rosyjski kanał, Russian. Respect from Poland Brothers. Bardzo polecam ich filmy. Pięknie budują. I pozdrawiam serdecznie Darz Bór, Filip Piotrowski. Dziękuję.